Hejka kochani, tu 18:20 coś tam czasu polskiego, Psychonauta z tej strony. Zobaczcie, jak się kurwa pracuje. O tak o, się chodzi po fabryce, kurwa. Nic się nie robi, bo nie ma nic do roboty, nie? Znaczy nawet się nie chce. Nie to, że nic nie ma. Ale tak trzeba żyć, kurwa. Idę sobie teraz na papieroska. Kawki się napiję. No, kto mi zabroni, kurwa? Już ponad 2 tygodnie tutaj robię. Nikt mi już nie podskoczy. Już nie będę zapierdalał jak, kurwa, niewolnik za 12 na godzinę. Tu się przejdę, tam się przejdę. No, robię co chcę. Takie są zasady, kurwa, niestety. Nie ma miękkiej gry. Tak trzeba żyć. O, czekajcie chwilę. Tak, już idę, panie kierowniku. Dobra, na razie muszę kończyć. Nara, cześć, mordy.